Przywitaj się z widzami.
ZWW. To jest mój kanał od dzisiaj, przejąłem kanał. Co tak długo szuka? Dead gierka.
<laughs> Dead gierka.
Jak będzie Australian Golden Pan, to rozdaję go widzom.
No mało.
Nie no, moja kasa. Nie dla biedaków.
<laughs>
Proszę dać to do filmiku, dziękuję. Będzie śmiesznie, gram, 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 a tu psa się słychać. Zabiję go?
Czołg leży.
Choke. Choke me like you hate me, but you love me.
<laughs> Zabili go i uciekł. <laughs>
Co?
Ja przeglądam sobie sklep Manko i znalazłem takie włosy, co się nazywają zabili go i uciekł.
<laughs> A to będziesz mi pokazywał?
Ale uciekł. O! Nie, będę snajperem grał, ale weź Heavy'ego, bo Heavy jest dobry. Kup szybkostrzelność.
Zamontowane.
Pokaż się. <laughs> Leci. Czekaj, pokażę ci, gdzie stać, bo dobra, inżynier jest nawet mądry. Stój tutaj obok dispensera, bo wtedy masz nieskończoność ammo i po prostu strzelaj tam, bo oni stamtąd będą szli.
O, ktoś ma Australian broń. Chyba.
Nie, to nie są starym, to jest mosiężna bestia.
Skąd mogę wiedzieć? Ten inżynier wygląda taki ten gość z minionków, taki ten mały.
<laughs> Baba bui.
Teraz jak iść na respa?
Po prostu się cofnij.
Prowadź.
No co, no idź tutaj. Call sniper at 3 AM. <laughs> Jak się odwrócił.
<laughs>
Odwróciłeś się i ten twój heavy miał taką mordę krzywą. Lamao, lamao.
Co jest?
<laughs> Wysadzili.
Jak to działa? No nie wiem, ten gruby jest noobem.
Gruby jest noobem, on ma więcej damage'a od ciebie.
A to masz, jakim cudem masz 15 koła?
Damage'a?
No.
Bo snajper jest OP. Chyba zacznę sobie grać znowu w jakieś Australię, bym sobie wylosował jeszcze jedno. Idzie duży skurczybyk.
No dane z prościzną jakąś.
Jest prościzną, jak do ciebie nie strzela.
Ha, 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 manierka, nie mogę.
A masz w ogóle? Nie masz.
Mam. Nie mam?
Ale nie kupiłeś upgrade'a do niej.
Aha.
Trzeba kupić ładunek, żeby użyć.
No, nic nie robisz.
W ogóle. W ogóle nic nie robię.
Co ty tam zrobiłeś? Gdzie co to za ult?
W ogóle nic nie zrobiłem. No i pięknie.
Dobra, to jest taka łatwa gierka, nie wiem, to nie wymaga mózgu.
Dobrze się bawisz? Ale bitka. Ale klepa. <laughs> Co ja widzę?
Box.
Jest lepszy od ciebie, ma lepsze pięści. <laughs> Ma metalowe. Wyobraź sobie z takich pięści dostać.
O chłopie, to mi się nie żył.
Ale ja szybko strzelam z tej snajpy.
Machina?
Nie, zabawka zawodowca.
Machina.
No tak, machina.
Demonite.
Demonite TF2.
Ja podłożyć nam bomba.
Jaki dźwięk dziwny z minigunu, ty to słyszysz?
No.
Ty co słyszałeś? Bo obaj strzeliliście ten, w tym samym momencie zaczęliście strzelać, tak dźwięk się połączył.
Nie wiem.
Zdechłem od snajpera.
Brawo, no wszyscy takim nubem jesteś.
<laughs>
Widzowie, tak gra Daliggowski bez cheatu, zobaczcie jak. F4 gotowość.
This is a bucket. This is a bucket. Chłop gra snajper, ma 855... 8... Co? On w ogóle gra? Ma 885 damage, on zabił 3 boty. Ej, Blessed, spójrz na mnie.
Kola Sniper at 3 AM. Najlepszy na świecie.
Zadzwoń snajper na o 3 AM.
Zadzwoniłem do snajpera trzeciej w nocy, poszło źle.
Jaj.
Oh.
Oj, oj, oj.
Posłuchaj tej piosenki.
Minecraft? Sweden?
O! Na dworzu tam chyba się psy gryzą.
<laughs> Bitwy psów nielegalne. No, duży heavy idzie. Dwa duże heavy. Aha, zginąłem.
Haha, jaki noob!
<laughs> Ja jestem twoim tutaj nauczycielem i się śmiejesz ze mnie?
Żartowałem, kumplu, przebierze cię, uwielbiam pan życie. Kiedy wypłata?
Za co niby?
Za bycie adminem.
Lamao. Ostatni czołg, nawalaj.
No. Tylko co został?
No.
Yeah! W końcu.
Nie widzę, co ludzie dropnęli. Okienko mi się zbagowało.
Guys.
Ja mam tylko misję wykonana.
Ja też. Okienko się zbagowało, nie widzimy, co dostali.
Co, czym grać? Demo?
Możesz heavy'ego wziąć.
Halo?
No, <laughs> widzę co... <laughs> Czekaj, siorka w pokoju, halo.
<laughs> Halo?
Hello.
Hej, Krita.
Oh, hello guys, hello.
Gdzie to ammo się zdobywa?
Spaczek amunicji.
Nie ma ammo. Gdzie dispenser jest?
Tutaj. U mnie.
Spinguj.
<laughs> Tam gdzie bomba!
Send basta.
Przedarli się przez naszą obronę, uważaj, uciekaj!
Bastard. A dispenser?
No tutaj.
Baba Boy.
Krita. Krita.
Yeah, my lover.
You know you are playing with a YouTuber, right?
What?
Srak. Srak.
<laughs>
Wysłałem, zrobiłem ci darmową reklamę, nie podziękujesz.
Nice. I check it, bro.
Naprawdę. Świetnie.
Good YouTube channel, brother. Good job, comrade.
Thank you.
I'm from Hungary and I'm gay.
You are hungry?
I'm from Poland.
Nice, nice.
Shitland.
Big fucker coming.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Ja będę się śmiał, jak dropniesz Australium, nie? Będę naprawdę się śmiał.
To chłopie. Będę ci mógł sprzedać, jak będziesz chciał.
Nie, masz mi dać. Dam ci swój kanał.
Hahaha, marzenie. Jakim cudem nie traci HP?
Bo się leczę, zginąłem od szpiega. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam z tymi szpiegami. Czemu oni istnieją? Nienawidzę szpiegów w tej grze. Nienawidzę, nie cierpię!
A spy mainy?
Spymainy to największe szumowiny. Bez zasad moralnych.
Hahaha, normetyczny.
No i to też. A wiesz, że jest osiągnięcie w TF-ie, coś się nazywa chyba mega gigantyczny sus, czy coś takiego?
No, mi się wysyłał.
No, chłopie, sus, czaisz? Śmieszny sus samochód. Call impostor at 3 AM. He vented.
On the car. 1, 10, 2. 1, 10, 2.
Skąd się wyprawia?
<laughs> Ty, zobacz, ile damage'a masz, zobacz, ile damage'a masz.
<gasps>
<laughs> Nice! Zadzwoń do snajpera o 3 w nocy. Nie mogę z twojego niku.
To jest najlepszy. Ja mam najlepszy nick na świecie akurat.
Nie, ja mam lepsze. Niech widzowie napiszą w komentarzach, kto ma lepsze.
I na złość napiszą, że ja mam lepsze.
Nie, no coś napisał, że ty masz lepsze.
No mówię.
No, mówię.
Że na złość napiszą, że ja mam lepsze. To były na złość.
Nie, na coś napisał, że ty masz lepsze. Bo chcą zrobić... Ja już nie wiem, o co chodzi.
W końcu, odropy.
O dropy. Jeee! <laughs> No to bierz snajpera, ja inżynierem zagram.
Włączyć rozmawianie.
Co?
Romowizję. Co to romowizja?
Co ty mówisz do mnie?
Włączyć romowizję, dobra, klikam nie.
Nawet nie wiem, co ty chcesz ode mnie, jakaś romowizja, pierwsze słyszę.
Nie wiem, coś wyskoczy. No romowizja.
Ulepszaj ich te wybuchowe heady.
Ale chcę sobie kupić manierkę, nie wiem jaką.
Nie kupuj na snajperze.
Teraz jestem na kapie najbostszy.
Ja tylko słyszę baba buj, baba bu, baba buj, baba bu. O nie, to był błąd największy, nie!
Zginąłem od pleców, od Giant Charge, gigantyczny, naładowany żołnierz.
O, co ty? <laughs> Zginąłem od...
Co ty masz za tę minę?
Gram. Call Sniper at 3 AM. Coś nie gra chyba.
No bo ja nie umiem snajperem, mówię ci.
Chłopie, wystarczy strzelać heady. Cała filozofia grania snajperem na MVM, po prostu strzelaj heady. To jest moim zdaniem najprostsza klasa na MVM-ie.
Ja nie umiem. Nie umiem.
Wystarczy po prostu strzelać w głowę i wygrywasz grę.
Sensitivity 09. Teraz będę strzelał główki, będę miał swojego sensa.
Też mam 0,9.
Kumple.
<laughs> Komple.
No co za kasztan? No nie wytrzymam z tym Sentry Busterem. Ja go gonię, on ode mnie ucieka, no co to ma być?
Ile jeszcze?
No i po dispenserze. Chodź tu fajansie jeden. Łatwo na nuba. No i nasz heavy wlazł w Sentry Bustera, co za kasztan.
Co tak długo trwa?
Ostatni heavy. W końcu, Jesus.
Jen, jak to długo trwa?
Ja nie wytrzymam Sentry Buster. Zabiję go. Chodź tutaj kasztan jeden. Łatwo na nuba.
Ciekawe, czy ktoś kiedyś solował MVM? Chyba nie.
To chyba jest niemożliwe.
No musiałem grać, nie wiem. Nie wiem, czy musimy grać.
Nie, to nie da się solo wszystkiego zrobić, bo nie zadajesz tak wysokiego damage'a, żeby zabić wszystko na mapie naraz. To jest niemożliwe, żeby solo zagrać. No chyba że to jest możliwe, jak ktoś to zrobił. Wątpię, że zrobił to fair bez żadnych wspomagaczy, bez żadnych, nie wiem, modów albo coś. Dobra, 18 demonite'ów zostało, już łatwo będzie.
Ostatnia fala to jest, no i pięknie.
O, łatwo.
O!
No i okienko mi się zbagowało, nie widzę, co dostaję.
Dobra.
Nie wytrzymam, no nie wytrzymam, ta gra jest taka zbagowana. Jak dropniesz Australium, to na pierwszej turze skończonej dużo osób dropi Australium.
Niemożliwe to jest raczej. Aha.
Nie wiem czemu, ale dużo widziałem i dużo znam osób, co dropnęli na pierwszej turze. Nigdy więcej nie grali w MVM.
<laughs> Karbonowy klucz robobójcy, kuriozum.
<laughs> Ja dostałem wyrzutnie bomb samoprzylepnych robobójcy, świetnie.
Widzowie, dziękuję za oglądanie filmiku Sub to Daliggowski. Jeszcze like w górę.
Ja otwieram jakieś paczkę ze sklepu Manko, ja nawet nie wiem, skąd ja to mam, ale otwieram to.
Pa.
Żegnaj.
Idę.
On wyszedł, widzowie. Zostaliśmy tylko my, znaczy ty, wy, wy, ty i ja. Widzowie, to by było na tyle. Ten odcinek nie ma sensu, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Bye bye.